Widzowie, poczekajcie. Nie może być tego dźwięku. Dobra, widzowie. Witam was na nowym filmie na tym kanale. No, jak widzicie, mówiłem wam, wysyłałem na kanał, że będziemy z tego grać. Popatrzcie, jak ja już mam długie nogi, a ja w tym grałem. No, gdzieś sobie tutaj odebrałem. Ale nie pamiętam już gdzie. Schowaj nogi. Klik. O! Jestem taki malutki, ale mam speeda. I mister Bombastic, Bomba Fantastic. Dzisiaj się już mniej stresuję nagrywać. Ale też się trochę stresuję. Nadal nie wiem czego. No jakie ja mam długie nogi, jak na tym siedzę. I jak ja na to patrzę. O ja nie mogę. Ile tego, ile ich tutaj jest? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć aż. What? Dziewięć aż. Nie no, to już chyba lekka przesada. Z tymi, z tymi krainami. Co? Speed. Za dziewiętnaście Robux. Och no. Aha. Dobra, schowam nogi, bo mi się nie chce takich długich, takich długich mieć. Jeden. Okej, odrodzenie za dwieście rozmiaru nóg. Dobra, lecę na następną krainę. Nara. E, tutaj się powinno więcej dziać, mi się tak wydaje. Szkoda, że klikać nie można. Żeby bardzo chętnie poklikał. Widzicie myszkę? Nie. Dobra, nie. Poczekajcie. Co to? Trampolina? Dobra. Szybko! Ja chcę poskakać. O, tutaj jest mniejsza. To lecimy na tą. I dodawajcie mnie do znaj. Będę kasował innych swoich znaj, ale nie was, widzowie. Zapomnijcie. Mój nick. C R siedem K. Ale zazwyczaj to miałem mister Bombastic. No taki miałem zazwyczaj nick, ale teraz możecie wpisywać taki. Czyli C R siedem Kapi. Teraz możecie wpisywać nie Lewandowski, to co tutaj piszę, tylko C R siedem Kapi.
Jak chcecie mnie dodać w ogóle do znaj, jak chcecie mnie mieć w ogóle w znaj. Bo jak nie chcecie, to okej, nie. Nie mam nic, nie mam nic przeciwko. Ja naprawdę nie mam nic przeciwko, ale ile ona ma odrodzeń? Jeszcze tylko trzysta pięćdziesiąt. Dobra. Da się to zrobić. Jakie mam długie nogi? Chlub. Ehem. No nie wydaje mi się, że mam aż takie długie. Ale długie mam trochę. Jestem <laughs> wyższy od niej. Ha, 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 ale z ciebie bambik. O nie, czemu jestem mniejszy? O nie. Proszę, nie. No wy sobie chyba... O nie. Proszę, no nie, no tak. Tak się bawić mamy? Nie, no proszę was. Och no. O. Ale mam długie nogi. No naprawdę. Mega długie nogi. O. Nie żyję już. Chlub. Bum. Nie żyje już chlub. Nie żyje już chlub. Nie żyje już chlub. To straszne. I chlub, jak się rozłożę mocno. O. Chyba skręciłem kostkę w, le w lewej nodze. Co? Co ty, Kacper, gadasz? Za ile? O, to kilkanaście lat. A widzowie, chwileczkę poczekajcie, bo muszę coś zrobić. Widzowie, już jestem, bo musiałem sobie pójść po picie. I zatrzymałem film, dlatego. A zaraz już nic. Dobra. Kolejne odrodzenie. Jeszcze dwa odrodzenia. Niczego nie słyszeliście. Wcale. Wcale teraz nie słyszeliście, że piję wodę. Dobra, osiemset pięćdziesiąt. Na luzie. Popatrzcie, widzowie, jak to mi zasuwa. Nie wiem jak. O, tu, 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 tu. Wszędzie. I lecę na to gigantyczne.
Leć, Kacper. Hmm. Ech. Idź. Tam, do nieba. Szybciej chyba pójdzie, jak będę miał takie króciutkie nóżki. Ech. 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 Ja tam ich wszystkich widzę. Teraz trzeba stąd jedynie skoczyć. Trampolina. O kurde. O, przepraszam. Chlub, lecimy. Lecę. Le... Nie zatrzymuj się! Nie, proszę. Lecisz dalej. Leć. Leć. Tu, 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 tu. Dobrze. Wierzę w ciebie. O nie! Dłuższe nogi więcej dadzą. O, o, o kurde. Ale zleciałem jak torpeda. Za chwilę czwarty rebirth. Szybciej myślałem, że dłużej to pójdzie. Ale też w sumie myślałem, że krócej to pójdzie. Już nie wiem, czy dłużej, czy krócej. No, a nie pytajcie się mnie nawet. O! Chodź usiądź. Popatrz, jakie mam króciutkie nóżki. Chodź usiądź. Mm, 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 mm. Odrodzenie. Hi, hi, chłaj. Teraz dostaję pięć. <sighs> Czyli coraz szybciej. Znowu musiałem się napić. Nie, nie mogłem. Musiałem znowu. Dobra, ostatni... Tak, ostatni rebirth. Równa się następna kraina. I to jest niby... Ehem, to jest najlepsza kraina, czyli nawiedzony. dziewięćdziesiąt wymaganych powrotów. Dobra, nieźle. Widzowie, dzisiaj zrobię dwa odcinki. Bo mi się nudzi, bo nie chcę mi się samemu grać. Chcę z widzami trochę pogadać. Ale to później, to później. Będę musiał jeszcze ten film po pierwsze zmontować i takie tam dalej.
A więc powiedzmy, że wszystkie te krainy, czyli to, to i to i to, to koniec odcinka. Pasuje? No i świetnie. Mm. Lepkie nogi. No. Kiedy następna kraina? Za? Ile? Tysiąc? No prawie tysiąc i pół. Aha, czyli tutaj plus sześć będę dostawał. I co prawie sekundę te rozmiar nogi. Tutaj tak. Tu, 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 tu. Co? No pół sekundy. Ale za chwilę następny rebirth na następną krainę. Te nogi mam zbyt długie już. O, za chwilę, za chwilę, za chwilę to się dzieje. Jak ja będę miał długie nogi. Chlub. Co się stało? Dobra. Let's go. Sześć dostaję. To jest jakaś kraina aliena. Patrzcie no. Takiego skina nigdy nie będę miał. Pamiętajcie o tym. Co tutaj takie wielkie trampoliny? Dobra, lecę tam na górę. Dotknij słońce, aby osiągnąć sukces. A gdzie jest słońce? Dobra, myszką dotknąłem słońca, proszę. Let's go na górę. Na górę. Let's go na górę. Let's go na górę. Let's go na górę. Dobra. Ile jeszcze? O, mało. Myślałem, że jeszcze dłużej będę wchodził pod tą, po tych schodach. Ale mm, wcale jeszcze nie biliard schodów.
Dobra, let's go. Dawaj. O, co jest? O, dawaj to. Dawaj to. A co się stanie jak... Dawaj to! Dawaj to! Dawaj to! Dawaj! Mam. Jestem na szczycie. I co? Dotknąłem słońca. Mam dotknąć słońca, to dotknę go. Słońce, słońce. Ale jak tam było takie, żebym dotknął słońca, to ja spadam. Nara. Let's go. O, to tutaj było. Oj. Przerandola nie kliknąłem. No, dotknąłem słońca. Dotknij. Dotknij słońca, proszę. Dotykam myszką. No i odrodzenie poproszę. Easy one, two, three, one, run, freaks. Let's go. Plus siedem dostaję. Czyli jeszcze cztery rebirfy. Cztery odrodzenia do, żeby odblokować nową krainę lawę. Ale no tutaj, tutaj, tutaj te nogi, rozmiar nogi tutaj wszędzie piszę. I ciągle piszę. Bo to jest na sekundę wreszcie. Ale nie wydaje mi się, żeby to było na sekundę, bo... Czyli jak będę miał już najlepszą krainę z tej gry, to ile ja... Jak ja szybko będę dostawał te rozmiar nogi? Te nogi. Jak ja szybko będę dostawał? E, dobra, już mam długie. Myślałem, że krótsze mam. To jest... Co to? Z Bentena? Z Bentena ten. Yy, ta dziura z Bentena, co... Ten zegarek spadał. O, popatrzcie. Co to? O, Neptun! Chodź tu! Lecę po ciebie. Chodź tu. Nie dosięgnę! Rozmiar nogi. Skaczę! Ehe. Ehe. Ehe, jak to się trzyma? Jak to się trzyma? Wiem, że to jest gra i Roblox, ale w prawdziwym życiu jak to by się wywaliło na dół. To się w ogóle nie trzyma. Hej. Halo. O. Tutaj jakieś oby.
Nie wiem, czy mi się chce, ale spróbuję, dobra. Lecę. Poczekajcie chwileczkę. Dobra. Nie, dobra, nie będę oszukiwał, widzowie. Żebyście w komentarzach tam roz- nie rozprowadzili wojny. Oj, a jednak muszę. Dawaj szybciej. Szybciej. Dawaj szybciej. O kurde. Co jest? Przecież ja to na luzie umiem zrobić takie rzeczy. To czym ja spadam? Ach! O kurde! Ej, ja skakać nie mogę. Jak? Ej, to jak ja mam to zrobić? Teraz robię. Lecę. Dobra, bez spacji. Bez spacji. Bo patrzcie, co się stanie. Bez spacji, bez spacji. Tutaj ze spacją. O kurde, no. Ale popatrzcie, ja mam plan. I już skończyłem. Muszę takie coś zrobić. O ja. Za trzy Birfsony. Klik. Za trzy Birfsony, czyli odrodzenia. Będę miał następną krainę, która się nazywa Lawa. No dobra. Eee...
E, dobra. Koń... O kurde. Oj, przepraszam. Takie długie mam nogi. Dobra. Ósmy. Klik. Dobra, znowu mam takie długie nogi. I co jak zrobię zaraz klik? O! Zamieniłem się w gardło. Chlub. O ja! O ja! Co jest? Pum, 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 pum.
Ja.
Eee, tego nie było, co ja gadałem? Ech. Wow. Skończyłem. Pyk. Ja chcę już skończyć tą grę. Chlip. Klik. Za dwa rebirfy. Przecież to już dwadzieścia minut ten film trwa. Och no. No God, please no. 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 Lawa. City, ocean pieczarki. City. A to oznacza City. Holland, Holland. Ja chcę już na tą krainę. Sobie zgodzicie się, że jutro dokończymy to? Bo to już za długo trwa. A więc widzowie, widzimy się jutro na następnym odcinku. Dzisiaj zrobię jeszcze czegoś innego. Pa!